Dzień dobry, Małgorzata Gruczoł, witam Państwa w codziennych wiadomościach. Dziś będziemy mówić na temat dofinansowania stadionu w Sosnowcu przez środki z Unii Europejskiej. Zapraszamy Państwa do wysłuchania rozmowy z osobą, która przybliży nam temat. A tymczasem na miejscu jest nasza reporterka Anna Darłak.
Dzień dobry. Znajdujemy się w Sosnowcu na zmodernizowanym stadionie Mosiru. Jest to stadion dofinansowany przez Unię Europejską. W dawnych latach znajdował się tu ośrodek puszczania samolotów na uwięzi. Później było tu boisko, lecz jego defektem była naturalna nawierzchnia. Obecnie jest to baza sportowa, dzięki której rozwija się piłka nożna. Na stadion mogą uczęszczać wszystkie grupy zorganizowane.
Dzień dobry Państwu, Tatiana Iwaniuk. Dzisiaj mamy możliwość porozmawiać z Panem
Marek Pekusz, Dział Techniczny MOSiR.
i mamy do Pana parę pytań, między innymi w jaki sposób pozyskaliście Państwo środki unijne i co dzięki nim udało się zmodernizować bądź dobudować.
No więc środki unijne żeśmy pozyskali, ja to może powiedzmy przeczytam, z operacyjnego programu województwa śląskiego, który został ogłoszony na lata 2007-2013. Został ogłoszony taki priorytet dziewiąty pod nazwą dlatego i został ogłoszony ten program, do tego programu został ogłoszony konkurs, do którego po prostu firmy, powiedzmy, zainteresowane składają swoje tak zwane wnioski aplikacyjne. Myśmy złożyli taki wniosek aplikacyjny, dzisiaj żeśmy złożyli dwa takie wnioski aplikacyjne dla dwóch zadań. Pierwsze zadanie to jest budowa boiska sportowego o nawierzchni z trawy syntetycznej wraz z zapleczem przy Stadionie Ludowym, a drugie, powiedzmy, zadanie to było modernizacja krytej pływalni Żeromskiego.
Czy fundusze unijne wystarczyły na realizację tego projektu? Jeśli nie, to jaki był wkład miasta w tą realizację?
No, można powiedzieć, dla każdego konkursu ogłaszany jest regulamin. W tym przypadku regulamin nam mówił, że dofinansowanie może opiewać nie więcej niż 80% wartości zadania, ale nie więcej niż 2 miliony.
Dziękujemy Panu ślicznie za rozmowę, a tym samym żegnamy się.
Z odnowionego i dofinansowanego przez Unię Europejską stadionu mówiła dla Was Anna Darłak.